Początku sierpnia praktycznie od, zaczęły krążyć różne, różne korespondencja pomiędzy inspektoratem obozów koncentracyjnych w Oranienburgu a obozem koncentracyjnym Stutthof i też z innymi y, obozami. Y, informowano tutaj obozy o y, mającym nastąpić przysłaniu do Stutthofu na przykład około pięciu tysięcy ludności z ewaku- ewakuowanej Warszawy. Są to teleksy z dziewiątego i czternastego sierpnia, gdzie dokładnie były opisane, kto ma przybyć, że miał nastąpić podział na mężczyzn, na kobiety z dziećmi, na, i określono wiek dzieci, który miał wynosić od czternastu lat i przede wszystkim chodziło też o uchwycenie, czyli wy, wyselekcjonowanie osób, które były zdolne do, do pracy. Tutaj z kolejne te, te teleksy były z dwudziestego i dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego sierpnia, kiedy tutaj warto przytoczyć taką, taką kilka zdań, które wystosowano w apelu do ludności. Tu jest, jak większość mieszkańców Warszawy przeniosła się na zachód, gdzie można znaleźć pracę i chleb, gdzie otacza się opieką chorych i dzieci, również ludność Pragi powinna opuścić miasto i udać się na zachód. Aby, aby maksymalnie ułatwić wycofanie się ludności, rezygnuję z brutalnej ewakuacji Warszawy. Ewakuacji. Wzywam rodziny, aby natychmiast przygotowały się z najważniejszymi rzeczami w walizkach, na wózkach lub na kółkach i udały się na stację pasażerską Warszawa Wschodnia, skąd zostaną przewiezieni pociągiem na zachód przez wojska niemieckie. Warto zabrać ze sobą jak najwięcej jedzenia. Organizacja wywozu na zachód od Warszawy rozwinęła się do tego stopnia, że część ewakuowanych przewożona jest tam koleją, a część znajduje zakwaterowanie i wyżywienie na wsi.